No cześć, witam Was serdecznie w poniedziałkowym odcinku. Dzisiaj skromnie wydane na zdrapki 10-14 zł. Miejmy nadzieję, że w takiej małej ilości zdrapek, czyli tu mam 3 zdrapki, <laughs> będzie duża wygrana. Bo zazwyczaj tak się zdarza, że jak mam dużo zdrapek, to mało kasy jest w nich. A jak mało zdrapek, to dużo kasy wygrywam. Dwie zdrapki szybkie 50 i Big 777. Może tutaj jest wygrana główna. Zaczynamy od małych zdrapek. Mamy tutaj z numerkiem 7. Fajny numerek. Niski. Może tu, może. Dobra, drapiemy. Nie ma co. To będzie krótki odcinek. 50 zł, tak mi się wydaje, że krótki odcinek. 4 zł. 50 zł, drugie. 50 tysięcy. 500 zł. 500 zł. 100 zł. 4 zł i 100 zł. Także pusto. A w bonusie mamy worek. Pusty worek. J, kontrolna J, N, B. Tu mamy puściutka w siódemce, a ta jest z numerkiem 53. Ostrzy, nie ostrzy? Teraz ostrzy? Ciekawe, czy ostrzyło wcześniej. Przy siódemce. Nie zauważyłem. Mam nadzieję, że ostrzyło ładnie. To tak. 50 tysięcy, 50 zł, 500 zł, 4 zł, 500 zł. Mamy szansę na 500 zł. 50 tysięcy też jest szansa. Na 2 zł, 100 zł i ostatnie to 4 zł. Także tutaj też pusto, a w bonusie jest worek pusty, też worek. Kontrolny NJF z numerkiem 53. Puściutko. No trudno. Coś mi te zdrapki ostatnio dali. Pierwsze zdrapki puścili w paczkach z wygranymi, a teraz puszczają te kolejne paczki bez wygranych. Tak coś mi się wydaje. O, tak teraz całą zdrapkę widać, nie? Teraz, o. Dobra, szukamy trzech siódemek, dwóch siódemek albo jednej siódemki. Najlepiej tych trzech mieć. Ale jedna też fajnie by było. Dobra. Mamy całą widzimy? Całą widzimy, nie? Zdrapkę, dobra. Jest cała zdrapka widoczna. Zdrapka z numerem, o, pokażę wam, 11. I o, tak żeby ładnie równo było. To szukamy tych siódemek.
Safe. Pomarańcz. Bank. Nie, tego nie muszę tak. O, tak zostawię. Diament. Ostrzy czy nie ostrzy? Bo tak trochę się... Ostrzy chyba. No. Bank. Diament. Drugi rząd, trzeci rząd. Podkowa. Banknot. Winogrono. Czwarty. Korona. Worek. Koniczynka. Truskawka. Monety. Jabłko. No nie widać tych siódemek. Pik. Arbuz. Podkowa. Banan. Arbuz. Banan. Dobrze, zaczynamy drugi rząd od ósemki. I tu mamy banana, wiśnie, jabłko, monety, złoto, serce, wiśnie, truskawka, ananas, złoto, korona, worek, pomarańcz, banknot, winogrono. No gdzie ta siódemka jest? Jeszcze dwie szanse mamy. Cytryna, safe, serce i ostatnie to pierścień, gwiazda i pik. Ani jednej siódemki. Nie ma siódemek. Gdzie te są kontrolne? Gdzie są te kontrolne? Gdzieś tu powinny być. Między. Może tu bliżej? Tutaj? Gdzie są te kontrolne? Kontrolne. Nie ma kontrolnych. Widzicie kontrolne? Bo ja jakoś słabo. Nie jest W, jest U. Także kontrolne są. Jest W i jest U. Także zdrapeczka pusta. A tu jest Y. Tutaj było Y. O. No trudno. Poniedziałkowe szaleństwo nic tam nie dało.
No trudno. Wkład 14 zł, zarobek 0, z wygranych 0 i w sumie to wkładu własnego to tak powiem, że nie było, no bo to było jeszcze z wygranej pieniążki. Z wygranej z piątku chyba, tak, z piątku to było, gdzie wygrałem parę dziesiąt złotych i tam było zakupione na sobotę, niedzielę i na poniedziałek. Także to są z wygranej zdrapeczki. Ale wyszedłem na plus, bo tam wygrałem jeszcze w sobotę było 10 zł, czyli no w sobotę było 10 zł, czy w niedzielę. Nie jest źle. To jeszcze na zdrapeczki jest. Jeszcze się wróciło na pomnożenie, także jeszcze na zdrapeczki na wtorek jeszcze coś tam będzie z tego weekendu. Dobra, moi drodzy, życzę wam spokojnego poniedziałku, spokojnego wieczoru, jeżeli to oglądacie wieczorem. I co, do następnego. Dzisiejsze zdrapeczki już zdrapane. To, co miałem przygotowane dla was, to zdrapałem i no, jak było, tak było. Nie każdy filmik, nie każdy film musi być z wygraną. Jak to w zdrapeczkach jest. Raz jest przegrana, raz jest wygrana. Życzę wam miłego poniedziałku i do zobaczenia już wkrótce na kolejnym odcinku. Cześć, hej.